Na razie, widzowie, jestem chudy, ale pod koniec dzisiejszego odcinka zostanę totalnie gruby. Oglądaj do samego końca i zostaw lajka. No i dzień dobry, ja se lubię pojeść, jestem raczej chudy, ale o, ja, nom, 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 możemy sobie zjeść, dobra, póki co mam jednego tłuszcza na sekundę, to jest dość mało. You can collect some foods, okej, dobra, to możemy tutaj se jeść i ty, ci, ty, ci, co, ja ty, ej, no, staję się taki trochę gruby, no prawdopodobnie dzisiaj koledzy będą się ze mnie śmiać, bo, no nie wiem, postaram się być jak najbardziej otyły, jakkolwiek to brzmi. Wydamy sobie dzisiaj też sporo robuxów, o kurde, już mi się łeb tu łazi pod koszulkę, fuj, kurde. Dobra, dzisiaj będziemy naprawdę otyli. Mamy też tutaj kilka rzeczy, które możemy sobie tutaj kupić. Mamy tutaj na przykład rzecz do V I P-a. O, patrzcie to, dobra. Ile taki V I P-ik, że tak powiem, kosztuje? dwieście sześćdziesiąt dziewięć, dobra, ja jestem w stanie ten koszt tutaj pokryć, jako że jest to odcinek. O kurde, tu to się człowieku, tu po sto pięćdziesiąt to... No hito, patrzcie jaką kulą już jestem, co jest? To jest w ogóle pierwsza minuta odcinka, już jestem taką kulą, co? Ej, mam nadzieję, że tutaj będzie co więcej robić, bo jak ja zaraz będę już najgrubszy na świecie, to to nie będzie miało sensu. To na serwerze mamy typa, co ma milion, patrzcie, ja już jestem czwarty na serwerze, wjechałem z buta, a praktycznie zaraz będę trzeci, bo tą Miję raczej zaraz przegonimy w jedzeniu. Szkoda, że tutaj nie da się szybciej chodziło. O Jezus, jaki jestem masywny, ale ta koszulka szefa wygląda, co jest? Dobra, mam dwadzieścia dwa koła, do niej mi... Jestem trzeci, o nie, ta Mija mnie przegoniła, kurde. Gdzie on jest? To jest raczej jakiś tutaj typek, dobra, tutaj się o wiele mniej dostaje. A co to jest? Okej, dobra, czy ja tutaj mogę wejść? P V P Arena, dobra, dawaj, czy ja tutaj mogę się coś zrobić? O! Tu też się dostaje sporo jedzenia, dobra, cyk, iś. O nie, oni się tu biją! Czy się da ich bić? O ja, tu się bije typów, patrzcie! A czy to oznacza, że ich mogę jakoś zjeść? Jestem królem! Let's go, jestem królem, ale nie wiem, co mi to daje, ale dobra, jestem królem. I co, i więcej jedzenia mam? O, iś. Ale nikt nie chce przyjść się ze mną bić, no gdzie są jacyś ludzie? O, tego mogę. Iś, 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 spadaj mi stąd! Rozwalił mnie, co? Dobra, co tu się robi? Aha, tu pięćdziesiąt tłuszczu. O Jezus, takie ceny za sześć tysięcy tłuszczu? No co wy? Zdobądź dwadzieścia wygranych, aby odblokować. Okej, dobra, czyli tam się musimy pobić. Okej, dobra, rozumiem. Czyli my, ty, a my tutaj ludzi możemy bić? Nie, tutaj nie możemy, musimy iść na rękę. Dobra, walimy tego. Iś! Dobra, mamy go. Zapraszam ludzi do bitki, jestem królem tego serwera i raczej tego nie oddam. Ej, typ tam przede mną bije, kurde, wszystkich. No właź do koła, właź do koła, to ci tu, kurde, zmiotę z planszy. Iś! Ale dostał hita. No nie mogę się bić z nikim, nikt nie chce. Jak ja mam kogoś pobić? O, idzie, idzie, idzie. Właź, właź, typie. Iś, iś, iś. No. Kurde, zabierasz mi kasę. Spadaj stąd, bucu. O, tu się da. O, mek, pek, ale hita dostał tym na strzała z las. Dobra, bo na V I P ja widzę, że mam więcej jedzenia do zebrania. Idę tam. Ale to fajnie wygląda, że jestem V I P-em. Ziomek chce do V I P-a, nie może wejść, a my tu wchodzimy i jemy jak swoje jedzenie. Jestem już drugi na serwerze, idzie mi strasznie dobrze. To prawdopodobnie przez tego V I P-a, bo on mi bardzo dużo tego jedzenia daje. To jest ciekawe, okej? Nie śmiejcie się ze mnie, dzisiaj zjadłem trochę hamburgerów, okej? Raczej mi to nie pójdzie w boczki, tylko w mięśnie. dwadzieścia siedem tysięcy, czy ja tu mogę jakoś to dokupić? O, mogę kupić wygranie, ale dobra, nie, o, dwa razy tłuszczu co sekundę, jak to kupić? A dobra, to jest takie tanie, dobra. To nam da więcej tłuszczu z tego co rozumiem, tak? Teraz to i teraz tu będę miał więcej? A nie, tu mam chyba tyle samo mi daje. Dobra, to nie wiem po co ja to kupiłem. Wydałem dwieście robuxów na nic. Ale mamy czterdzieści koła i cały czas mnie jakiś typ przebija, no. Dobra, co tutaj jest? dziesięć wygranych potrzebujemy. Dobra, to ja idę się bić. Iś, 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 iś. Dawaj najpierw tego. O, cię złapię, op. Okej, rozwalony. Dobra, tą grubą musimy, kurde. Wypadł mi stąd, ja jestem tu królem. Wypadł, wypadł stąd. Dawać mi jedzenie. Kurde, nie mam się z kim bić, no. Można podwoić wygranie, można kupić V I P a. V I P a to już mamy dwa razy prędkość, to by było spoko, bo się strasznie wolno chodzi. Zakupmy to. Ej, ty mnie bije! Idź mi stąd, idź mi stąd! Dobra, rozwalony. A nie, dostałem, ale dobra, mam jedenaście wygranych. O, ale szybko łażę, to jest super. dwadzieścia potrzeba? Dobra, kupuję to, bo się nie doczekam. Ludzie w ogóle nie chcą się bić. Dobra, co to jest? Tu się widzę, że też jest jakieś jedzenie, no dobra. O co tu chodzi? Co to jest? Nie wiem, o co chodzi. Minus sto jakieś. Tłuszczu mi zabiera. Okej. Dobra. O nie! Zrestartowało mi, co? Dlaczego? O nie, to ja nie chciałem. Dobra, okej, dobra, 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 ale szybko to nabijemy. Ja rozumiem, bo tutaj można zrestartować za wygranie. Nie trzeba już takiego głupiego tego robić. Dobra, okej. sto wygranych. Hej, dobra, teraz to będzie łatwo nabić. Wystarczy iść do V I P a. W tym pierwszym beznadziejnie to działa. A tutaj też to jest, okej, nie wiedziałem. A tu za jedną wygraną tylko. Patrzcie na V I P ie, co się dzieje, nie? To trzeba iść na V I P a, no nie ma co, patrzcie to, nie? Pyk, iść. Biorę pięć tysięcy, bo tam i tak chyba trzeba tylko tak mało wydawać. A i tak to się restartuje. Co jest w skrzynce? Aha, nie ma nic, okej. Skibidi dop, co to? Okej, taniec skibidi dop. Nie wiem, co to jest, ale to kupuję. Jest, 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 skip, skibidi dip. Nie! Ja nie mogę i za to jest pięćdziesiąt robuxów, co? Za takie coś, no dobra. Dobra, to jest dziesięć wygranych, dobra, biorę to, biorę to, biorę to, biorę to, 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 iś, iś. Starczy mi, patrzcie, jest, mamy. I za to jest aż dziesięć wygranych? Nice! Rozumiem, o co chodzi, dobra. Tutaj raczej się tego nie nabije, szkoda, że do tego V I P a tak daleko trzeba iść. Ale zaraz te sto wygranych odblokujemy i będziemy wyżej. Patrzcie, teraz jestem mega mało na serwerze, ale spokojnie. Najbardziej tak O P jest ten V I P, w V I P-ie się najbardziej opłaca grać. Patrzcie, biorę tylko pięć tysięcy. No, a wziąłem jednak siedem, sorry. Ale dostanę za to dziesięć winów i dzięki temu będziemy mogli już pójść zaraz dalej. Trzeba wybierać te najmniejsze kwoty. To, to... Nawet nie trzeba aż tyle, ja za dużo tego biorę. Wziąłem siedem tysięcy, a tutaj, żeby przejść do końca, wystarczy mieć, no jakieś trzy i pół. I nas restartuje, więc trzeba uważać. Nie wiem, czy dobrze gram w tą grę. O, mam jakieś koło za darmo, dawaj. O! dwadzieścia wygranych to jest chyba najlepsza nagroda, nie? S! Dobra, teraz będę oszczędzać. Biorę tylko, patrzcie, cztery koła, nawet nie. Lecimy w to, bo to jest chyba najbardziej opłacalne, bo te mają plus pięć. Dobra, to nie. I lecimy. Pyk, pyk, pyk. To jest łatwe akurat. Patrzcie, na spokojnie nam starczyło. To co jest? Robux Egg. Dobra, kupię to, bo mnie to ciekawi, co to da. trzysta Robuxów, okej, mamy jakieś jajko. Mamy coś specjalnego. Eee, nie wiem, co to jest, ale dobra. Zwierzęta, okej, mogę mieć to. To mi daje czterysta tłuszczu na sekundę?
Ej, to ja będę grubno cały czas, patrzcie, grubne, grubne już sam. Ale mocne to jest, ty. Dobra, nie wiedziałem, że są takie rzeczy. W sensie ten tłuszcz mi się teraz chyba w ogóle nie przydaje, bo ja nie mam na co go wydawać, w sensie mogę jedynie na to, że pójść dalej trzeba trochę, dobra, okej. Na razie jeszcze nie, nie czaję, po co ten cały tłuszcz jest, ale chyba zaraz obczaję. Mam nadzieję, że nie zginę z petem, bo jak zginę z petem, to trzysta robuxów w plecy. Dobra, i sprawdzamy. Nie, pecika mam, okej, git. Chodźmy na te też, co to robi? pięćset, o kurde, to jest, to będzie drogie, dobra, czekajcie. Tutaj dużo tłuszczu trzeba wydać, a tylko na pięć wygranych, no dobra, dawajcie to to. Niech mi się trochę tłuszczu nabije, niech trochę zgrubnę. Na moje oko tutaj trzeba wydać z pięć tysięcy tłuszczu. Dobra, lecę w to, iś. Raz, dwa, trzy, okej, udało się. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć wygranych, dobra. To to chodźmy tutaj, tu trzeba wydać o wiele mniej, dobra. To mi się samo nabije nawet. Tutaj mało trzeba wydać, więc na luzie tutaj idziemy, cyk, okej, pyk. No i mamy kolejny poziom, patrzcie, mamy za sto. Teraz trzeba pięćset, okej. Tutaj jest siedem, tu jest dwadzieścia, ale ile tu trzeba wydać już. No i znowu tutaj mamy taki tunel i na nim jest, okej, dobra, i tu jest piętnaście. Ej, przejdźmy go, spróbuję go przejść. Dobra, idzie git. Dobra, to są małe te ceny. trzy tysiące, kurde, dobra, muszę czekać, bo nie ma, nie, nie przeskoczę. Dobra, zaraz będzie, okej. I trzysta potrzebuję. Okej, mamy! Plus piętnaście. Ale to i tak, człowieku, zanim pięćset nabijemy. pięćset minus za tysiąc robuxów. Kupię to tylko i wyłącznie dlatego, że nie da się tu chyba nic innego. A co to jest, ten revive? Aha, okej. Wymaga pięćdziesięciu wygranych, okej, to my się odrodźmy chyba. I prędkość. I co, i chodzę wolniej? Znowu? Nie, no chodzę szybciej, bo mam robuxy. Ale czekajcie, jedno odrodzenie mamy i co? I teraz dostaję więcej tłuszczu, okej? I podobno więcej wygranych tutaj jest. Nie, no dalej jest piętnaście, to mnie okłamali. Ale odwróćmy się jeszcze raz, bo jeszcze mogę. Aha, teraz sto wygranych potrzebujemy. A mamy jakieś prezenty, dobra, otwórzmy je. Okej, nam po prostu tłuszczu dało, dobra. Dobra, widzowie, nie wiem, o co dokładnie chodzi w tej grze. No mamy trochę tych robuxów, dobra, idźmy tu. Tu są dwadzieścia dwa wygrane do odblokowania, okej. Tu dalej piętnaście, dobra, nie wiem, czy mi się to uda zrobić, bo ja widzę, że ten tunel chyba jest dość długi. Dobra, idziemy. Trudno. Może się uda. O, już widzę, że się nie uda. Ile tu trzeba tłuszczu wywalić, żeby to przejść? Za dwadzieścia dwa wygrane aż tak dużo? Jest nieopłacalne. Patrzcie, ile ja tu będę stał, żeby to w ogóle zrobić. Patrzcie, widzę, ja muszę czekać siedem koła tłuszczu, aż mi się nabije samo. Gdyby nie ten pet, to by się to nie nabiło, nie? Na szczęście mamy peta, ale siedem koła tutaj się totalnie nie opłaca. Ogólnie się nawet nie opłaca w sklepie tłuszczu kupować, bo zobaczcie, co by mi dało sześć tysięcy tłuszczu? To jest siedem koła, lol. Dobra, zaraz to robię, zaraz to robię. Okej, pyk, pyk, mamy dwadzieścia dwa wygrane. Ale prawda jest taka, że ja dzisiaj pięciuset nie nabiję, widzowie, bo ja w to grał chyba cały dzień. Skończyliśmy ogólnie na serwerze, no... Czekajcie, pójdę na V I P a, zobaczymy, ile uzbieramy. Zróbmy z siebie najgrubszą wersję. Iś, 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 jemy całe rzeczy z V I P a. Dobra, będę kurde mocną kulą, mi się wydaje. Ej, tak duży chyba jeszcze nie byłem, nie wiem. Ale dobra, mam...
Jajko mi się odblokowało, ale czemu, lol? Dobra, nie wiem, chyba przez przytycie? Dobra, ogarniamy go. Mamy dwa. Ej, dobra, jestem naprawdę gruby, patrzcie to, trzydzieści koła. Jestem obecnie praktycznie drugi na serwerze, jakbym jeszcze troszkę podjadł, to bym był drugi. Wiadomo, można schudnąć, no ale po co to komu? Ja bym chciał chudnąć, będąc tak grubym. Spróbuję jeszcze wejść tutaj na tutaj, na sam dół. O, tu jest łatwo. Za siedem wygranych to mało. Tu jest za dwadzieścia, o, to się bardziej opłaca. I przy okazji trochę schudniemy, okej? Bo schudniemy sobie do zera. No ale niestety mamy tylko czterdzieści cztery wygrane, a żeby iść dalej jest pięćset. Więc niestety dzisiaj aż tak gruby to ja nie zostałem.